To już ich ostatnie dni. Właśnie została wybrana firma, która zająć ma się odłowieniem rybnickich nutrii.
Nie, no mam nadzieję, że tak się nie stanie. One są takie, te, takimi pieszczochami u wielu ludzi.
Chciałabym, żeby były. Bo to jakoś tak człowiek jest przyzwyczajony, że tutaj one zawsze od jakiegoś czasu są.
Mimo ogromnej sympatii mieszkańców z Rybnika i kilku innych miejsc w województwie śląskim zniknąć ma ponad dwieście gryzoni, które są na liście gatunków inwazyjnych. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska tłumaczy, że chodzi o to, by środowisko naturalne chronić przed nutriami.
Te działania nasze konieczne są do podjęcia jak najszybciej, żeby te zwierzęta nie rozmnażały się jeszcze bardziej, ponieważ no, te działania zarówno będą mniej skuteczne, ale niestety też trzeba będzie w dalszej perspektywie odłowić i przekazać do uśmiercenia jeszcze większą liczbę zwierząt.
Jedyną szansą na uratowanie gryzoni jest stworzenie azylu. Władze Rybnika zapewniają, że robią co mogą, aby ich maskotki nie zostały uśmiercone.
Niezależnie od działań R D O S U my robimy swoje. Na ten moment jeszcze nie mogę zdradzić wiele szczegółów. Staramy się, walczymy o to, żeby rybnickie nutrie pozostały u nas.
Na pewno nie zostaną tu, przy rzece. Jeśli nie uda znaleźć się dla nich azylu, zostaną uśmiercone. Angelika Badan, Aktualności.